Dzień dobry.
Witam, ja jestem janeba zero zero.
A ja jestem Heniu.
No. A to jest pierwszy odcinek z naszej serii Zagrajmy w Minecraft na multiplayer.
No, może być. <laughs>
Nie ma jak to zacząć, tłukąc kogoś. Od razu tłumaczę, że to nie jest pierwszy odcinek, tylko drugi, tylko że pierwszy został em, zbugowany i zniszczony.
Dobra.
A zbugowany w takim sensie, że nie było dźwięku. Tak więc jeśli, nikomu, jeśli komuś nie pasi, to nie oglądać. <laughs>
Jaki ty chamski.
Albo poczekać, aż zaczniemy kręcić drugą serię. Mm, więc tak. Teraz jest noc! Więc zarąbista pora na, zaczęcie, na rozpoczęcie kręcenia. Em, że tak to ujmę. I nie mamy drewna.
<laughs> No to, to idziemy po drewno.
Nie. Dobra to. Dobra, czas na pierwszą akcję.
<laughs> Idziesz się? <laughs> Idziesz.
Mm, sprawdzałem, czy nie mam czegoś do żarcia. Chodź.
Zamknę lepiej drzwi, bo ryzykować nie chcę.
Później bliżej naszej chaty posadzę drzewek. Uwaga! Szkielet!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Szkielet!
O, my lagi, my lagi, my lagi, my lagi.
Daj.
I dead!
Płoniesz!
Dead! Jest dead! I pierwszy dead! Dziękujemy! dziesięć złotych się należy.
Łapkujcie, jeśli lubicie jak yy, Pawcio Deda. Albo raczej Heniu.
Wszystko jedno. Teraz pójdziemy z buta do domu.
Mm, tepnąć się?
<laughs> Nie, przejdę się. Jest dogodna pora na przejście.
Okej, to się przejdź. Okej, ja idę sobie dobyć drewno, już mnie creeper goni, więc doskonała wiadomość. Kanion, który mi blokuje przejście do drewna. Następny creeper. Pięknie, pięknie. Pięknie, kurwa, pięknie. Który wyjebał.
To się dobrze bawisz.
No. Oj, ale miałem szczęście, dwa kawałki mięsa z zombiaka zżarłem i nie miałem, i nie mam głodu.
O, widzę creepera. No, to jest możliwe. Niemożliwe staje się możliwe. Wy, ty, wy.
Mm. Ja sobie wydobędę drewna. I chyba muszę zmniejszyć dźwięki tak troszkę do dziesięciu. Najlepiej.
Matka jakby przed, przed chwilą.
Mm, dalej, kurna, drewna potrzebuję, jeszcze zdechnę.
Gdzie jest mój dead point?
Nie wiem, ale wiesz jak mam zarąbiście?
Dlaczego?
sześćdziesiąt F P S-ów.
Nie.
Bez przerwy.
Ja mam piętnaście?
No, bez przerwy, ja mam bez przerwy sześćdziesiąt F P S-ów prawie.
Dobra, Johnny, teraz mi możesz tepnąć. Albo nie. Poczekaj, znalazłem. Taki kozak? Taki kozak? E! To miało być ruskie. No i dead.
Ruska soluwa to była, nie?
No właśnie. No. Trzech na jednego. To jest nielegalne. Zgromadzenie. Nielegalne zgromadzenie.
Dobra, a już pierwszy odcinek już cheatuję.
Ach. Ty cheaterze, jak ty tak możesz.
O, ja mogłem cię zostawić.
Nie, dobra. Dobra.
Dobra. Mm. Dobra, ja nam zrobię skrzynię na najważniejsze przedmioty. Więc jak masz coś wartego dosyć dużo, to zostaw w niej.
Na pewno coś mam.
No, no ty, na pewno masz coś, na pewno. Mm, chcesz coś kamiennego?
A dawaj.
No, za chwilę ci skraftuję. A czy jesteś na dworze?
Nie.
Bo słyszałem, że jakby ten creeper dostał.
To? To tam się fajtuje.
No, to pewnie gdzieś tam spadł.
Ruska soluwa. F P S mnie nie rozpieszczają.
No, co ty nie powiesz?
No jak ja mam czasami nad po trzy. O, na przykład teraz.
A u mnie ciebie nie ma.
To sweet.
No. Tak.
Jesteś?
No, jestem. Ale u mnie, u mnie twarzy nie miałeś przez chwilę.
A widzisz mnie? Ukradli mi twarz.
No, murzyny ukradły ci twarz. Tak samo jak mi konto.
Jak oni to byli.
Na YouTube.
Na YouTube.
Na YouTube. Dobra. No to trzeba przetopić jeszcze żelazo, nie? Ja myślę.
Na YouTube.
Na YouTube. Tube, tube, tube. No. A ja już szczerze chamski jak chciałem być. Odsuń się. Ale ja na serio mam ostatnio jakieś bugi dziwne z tą klawiaturą, czasami nie chwyta.
Mm,
Ale ciekawe rzeczy masz w skrzynce.
bo reszta ciekawych rzeczy jest w tym. We w, e, to. W piecyku.
Matko, ale ty tego uzbierałeś w jeden dzień?
Patrz, co mam. Pawcio, patrz, co mam.
Ło. To się rozpiesz.
No, czas na dopieszcza, e, na pieszczosz. Czas na e, pieszczoszenie creepera!
<laughs> Już! O my god! Jakiego szoku, że to...
Oh my god! Help, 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 help.
Uważaj, creeper za tobą!
No nie, kurde.
<laughs> No.
Nie no, nic mi nie wziął, nic mi nie wziął. Jeszcze żyję, jeszcze żyję. I am still alive.
Już drugi dzień i tak wygląda nasza chata.
No to jest tymczasowa chata. W niej się wyprowadzamy. Odsuń się stąd, odsuń się. Odsuń się, ja muszę tutaj naprawić ściany. Weźcie nam. No <laughs> nie no, my mamy ruską technologię tutaj. A tutaj musi, nie może być tak?
To jest dziura. Weź to tak.
Czekaj, zrobię tylko nam troszkę tego piaskowca, żeby to załatać.
Dobra.
Nie no, takie chamstwo. Dupę, kurwa. Dupę z taką robotą, ja.
Pani tam za to płaci.
Nie no, to był największy fail, jaki widziałem w jakimkolwiek w pierwszym odcinku, jak dla mnie.
O, pajączek. Dalej. Chodź. O.
Hmm.
Dlaczego wszystko do lawy musi padać?
Dobra, chodź tu. Chodź tu, kurna. Prawdopodobnie nie wiem, ile jeszcze, ile już się to nagrywa, prawdę mówiąc.
O, creeper. Ja mam siedem minut.
No. Czyli ja mam też tak samo, bo ja nagrywam w tym samym momencie, co ty raczej.
Ale ładnie tutaj słońce patrz.
Ten, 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 czym, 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 czym. Dobra. Um, ja bym chciał zabić szkieleta i że, mieć takie szczęście, żeby mi wydropił łuk.
No ja.
A ta, ale jedynie strzały dropi i creepy. Wendy. Dobra, kurwa, ja tę muzyczkę przypomnę.
Może zrobię poradnik, jak nie walczyć z creeperami.
Zaka! Bye Creeper.
Gdzie creeper?
Ja jestem ciekaw, czy on umie wchodzić do wody. Umie. Babcio, ratuj.
Fight!
E, gdzie jest? E, o,
Zakad moda!
o, o, moje F P S.
Powiedz, kiedy będzie się do mnie zbliżał.
Jest. Spieprzaj dziadu, spieprzaj dziadu. A,
Trzeci level mam, a ty?
pierwszy. Tak jest.
Z twoimi śmierciami to się nie dziwię.
Nie pierwsza i nie ostatnia.
Mm, dobra, to prawdę mówiąc, osiedlamy się w dżungli?
No ale to chyba już raczej w następnym odcinku.
Mm, spoko.
Albo w następnym.
Na razie trochę kaktusów pozbieram i zrobię nam zasieki jakieś. Nie no, jaki file, kurna. Wychodzimy, creeper, creeper, jeps, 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 jeps. Urwał. Urwał moje pole. Dobra, z tej strony jesteśmy bezpieczni, ja, ja myślę.
No, ostatnio jest lawa, więc...
I nad nami to jeszcze oświetlę nad nami, żeby się nam na dachu nie spawnęły jakieś creepery i nie spadały nam na głowę. It's raining creeper, hallelujah. It's raining creeper.
Dobra, no to ja już będę raczej kończyć.
Kończymy?
No.
No to tutaj chodź.
Zamknę ładnie drzwi. Będę porządny.
Nie podchodź mi pod łapę.
Jak nie.
Dobra, patrz. Dobra, a więc żegnamy i zapraszamy na kolejny odcinek, jeśli wyjdzie.
<laughs>
<laughs> Do widzenia.
Do widzenia.
Jeee.